Cześć moi drodzy, tutaj wasza BlueJane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale i zapraszam na ósmy, superaśny, Blue Jane'aśny odcinek z Ekstra Gierasy, która nazywa się Red Ball 4. Oczywiście, oczywiście, kiedy zaczęły więdnąć liście, piła zmyła znowu się na moim kanale pojawiła. <laughs> Haha, dobra kochani. No, zobaczycie sami. Tłoki, tłoki i piły zmyły wyskoki. Zbieramy gwiazdory. Ojej, aż się człowiek robi chory. Ratunku, ratunku, bo nie będzie poczęstunku. Tak jest i nie ma już łez. Au, to bolało, to bolało. Mam zdrętwiałą piłę całą. O, kurcze pieczone. Proszę bardzo. Nie byłeś trudny, kwadraciorze. A ja jestem w dobrym humorze. I co teraz? Juhu! Brawo, bravissimo BlueJane! O! Zaraz spadnę! Ło! Brawo! Zadanie zaliczone, poziomisko już skończone. No, w drugą stronę, w drugą stronę. Tak, lasery, lasery. Juhu! Czekajcie, zbieramy gwiazdory. Proszę bardzo. Ale mina, ale mina się tutaj zaczyna, sio! Proszę bardzo. I chorągiewas, oczywiście, oczywiście! A! Uczymy się latać? Na koniec świata? O, dobrze nam idzie. Jeszcze trochę. A! Co to było? Co to było? Co tutaj się porobiło? No nie, piło zmyło. Proszę cię, nie daj się. Tak jest. Haha, nareszcie zadanie zaliczone. O nie, kwadracior, kwadracior wybuchowy, ale już go mamy z głowy. Świetnie, świetnie. O, boję się. Ratunku. Pieczysta piła zmyła. Się tutaj zrobiła? To bolało. Ratunku. Au! Nie, proszę, proszę, ratunku, ratunku. <laughs> Au! Czy to się da jakoś zaliczyć? Miejmy nadzieję. Te lasery są straszne. O nie, o nie, boję się. Ratunku, pomóżcie mi, proszę. <laughs> O, powolutku, aż do skutku. Jest, udało się. Kolejny gwiazdor. I jeszcze jeden. To nie było takie trudne. Trochę skupienia i mamy każdą sprawę do załatwienia. Świetnie. Jest. Kwadraciory załatwione, no to idę w prawą stronę i mamy chorągiewas. Ekstra, to mi się podoba. O nie, to ty, wybuchowy gościu. Okej. Dasz się zmylić? Dał się zmylić, moi drodzy! Juhu! To mi się podoba. Podtocz się tam, moja droga kulo, Drakulo. Czekamy, czekamy. No dalej. Ej, co się tak ociągasz?
Szybciej! Szybciej, co za nudy! Szybko nudy do budy! O, ej, platforma mi ucieka, to temat rzeka! <laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz, kochani. No, chodź tutaj. Jeszcze trochę. O, już wiem, co należy zrobić. O, szybko, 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 szybko! Złota rybko! O, patrzcie tylko! Brawo, bravissimo BlueJane! Udało się, je, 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 udało nam się! O, cześć! Kwadraciorze, chyba jesteś nie w humorze. O, brawo! O, super! A, ratunku! Ej, znowu uczymy się fruwać? Kochani! O, dobra, wiemy już, że ten łańcuch się zrywa! Tak, pomocy, pomocy! O nie, z deszczu pod rynnę! To nie dzieje się! Tłoki, tłoki i piły wyskoki! Co ja mam tu zrobić? Chyba się zmywać! Tak, piła zmyła, moi drodzy! Aj! Po co tam się wracasz, kochana? O nie! Dobra, podtocz tam się! Brawo! Tak jest! O, chyba wiem, na czym to polega. Proszę bardzo. Tak, moi drodzy! I znowu wybuchowy gość, który daje nam w kość. O, udało się! Je, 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 udało nam się! Poziomas zaliczony! Nareszcie, nareszcie skończony! O nie! Bliskie spotkanie na ekranie! Napiły zmyły, polowanie! Juhu, udało się! Je, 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 znowu! Gwiazdory, gwiazdory, bo się człowiek robi chory. O! Czekaj, podejdź tu. O, proszę bardzo. To mi się podoba. Zaraz. Chyba wiem, co należy zrobić. Tę kulę dać tam na górę. <laughs> Co teraz? Rozpędzimy cię, je, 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 być może uda nam się. Ej, ej, nie! Nie tak miało być. Nie tak miało być, że chcesz się tutaj w tej przerwie skryć. O, czekajcie. Dobra, przeskoczymy tę dziurę. Raz, dwa, trzy i czy udało się mi? Pewnie! I nie mamy lasera! Juhu! Brawo i chorągiewas. Czy się urwie? Czy się urwie ten łańcuch? Miejmy nadzieję, że nie, to nie dzieje się. Jak się ciebie pozbyć? Ej, on nie reaguje, on nie reaguje. I nam zabawę psuje! O! Kurcze pieczone, to naprawdę było trudne. Że się udało! Pora wypić kakao.
O, ej, zaraz. Dobra, skacz. Nie, jeszcze nie. <laughs> Przygotujmy psychicznie się. Je, je, je. O, no, kwadraciorze, zrób nam tę przysługę. Ej! No i zrobił. Pieczysta piła zmyła się tutaj zrobiła. O, uśmiechnięta była przez chwilę. O nie! Za późno, za późno. Jeszcze raz, jeszcze raz. Tak jest! Brawo, bravissimo, BlueJane, nareszcie, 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 przy pysznym agreście. No, podtocz tu się. Ej, nie trafiłam. Proszę bardzo. Tak jest, udało się, ale super, kochani. Trudne te poziomy, coraz trudniejsze, naprawdę. O, a! Udało się? Jest. Proszę bardzo. No, dalej. Patrzcie. Juhu! To było proste. Nie musiałam się bezpośrednio z nim rozprawiać. O, czekamy. Szybko, szybko. Brawo! Bosior? Bosiorzysko! I już wiemy tutaj wszystko. O nie! O nie! Tłoki mnie gonią! Szybko! Brawo, bravissimo! Nie nabijamy się na te kolce. Au! To nie były róże pachnące. <laughs> Jaki zły, jaki zły! Zębiska, zębiska pokazuje i nam zabawę tutaj gotuje. O! Brawo! To mi się podoba. Jeszcze raz! Czekajcie, wcale to nie jest takie trudne. Tak, uciekamy, uciekamy, to już znamy, to już znamy. Proszę bardzo, świetnie. O, pomocy, pomocy! Brawo! Tak jest! I co teraz? O! Teraz tłoki randomowo próbują nas zgnieść. A gdzie jest Bosior? Chyba odpoczywa, właśnie pije kawę. Takie to ciekawe. O, jeszcze raz. Dobrze, że się zapisało, nie musimy tego powtarzać. Kochani. Dobra, znamy schemat. Miejmy nadzieję. Póki co jest spoko. O, jeszcze raz? Ile razy te tłoki i piły wyskoki? A! Udało mi się uciec. Jakoś. Dobra. O, Bosior się pojawił. Cześć! Kawa smakowała? <laughs> O nie! Poplecznicy jego! O tak, mój drogi kolego! A więc tak, macie wybuchać przy naszym bosiorze. Dlatego nie jest w humorze. Tak, to mi się podoba. Proszę bardzo. Juhu, ale wyje! No, już niewiele zostało. Patrzcie tylko, ostatnie serce, czarne jak smoła. O nie, o nie, ratunku, ratunku, aż się muzyka przycina. <laughs> I ta jego mina. Świetnie. Popatrzcie. Twoi pomocnicy właśnie cię rozwalili. <laughs> Kabum! To mi się podoba, to mi się podoba. Wolność, wolność! Uwolniłam was, więc idziemy sobie w las. O! I co teraz? Fabryka właśnie znika i mamy polanę zieloną. I wiatrak w tle, je, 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 tyle tutaj dzieje się. Sielanka, sielanka. O, i znowu świat okrągły, to mi się podoba, moi drodzy. I nowa przygoda, tym razem na Księżycu. Rewelacja, rewelacja. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku, a zwłaszcza do następnych przygód naszej wspaniałej piły z myły na Księżycu. Żegna się z wami BlueJane, cześć kochani i do usłyszenia.